Witam mordeczki, film na Fame M M A trzynaście. Pobawimy się w typowanie walk, może lepiej powiedzieć przedstawień sportowych. Tak więc zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są S T S Zakłady Bukmacherskie, L V Bet, TotalBet, Forbet, NobleBet i Betcris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. No i mamy tutaj walki. Zacznijmy od walki wieczoru Nitrozyniaka z Unboxalem. Szczerze powiem, trochę shitowa ta walka. Do tej pory nawet nie wiedziałem, kim jest Unboxal, więc szczerze mówiąc, patrząc na warunki dwóch tych panów, wskazałbym jednak tego Unboxala, ale słuchając o przygotowaniach Nitrozyniaka, szczerze mówiąc, on trochę schudł, dość sporo. Widać, że nabrał trochę sylwetki, jak na niego oczywiście. Tak więc myślę, że się przygotowywuje do tej walki. Na pewno dużo trenuje. Jeśli chodzi o poziom tego Unboxala, no jest mi nieznany. Obaj panowie nie są zbyt obyci z walkami, tak więc to może być wszystko, ale ze wskazaniem na Nitrozyniaka. Generalnie nie jestem usatysfakcjonowany z tej walki, w ogóle nie jestem usatysfakcjonowany z trzynastej karty walk na Fame. Jeszcze kilka słów o tym powiem, ale to potem jak pobawimy się w nasze typowanie. Dobra, mamy następną walkę. Popka z Parkę i to jest co-main event. Powiem szczerze, że niby Popek wiadomo, że kilogramowo nadrabia, ogromna różnica wagi. Jednak myślę, że Norman Parke ma troszeczkę więcej wspólnego z walkami. Wiadomo, że Popek jest tutaj strasznym underdogiem w tej walce. No i szczerze mówiąc, nie ma zbyt dużych przesłanek do tego, żeby było jakoś inaczej. Park powinien spokojnie wygrać tą walkę. No i moim zdaniem walka wieczoru Polaka z Ferrarim. Dość duży znak zapytania, no bo oglądając tą konferencję, słuchając, że Ferrari ma kontuzję, mógłbym wskazać na Polaka. Generalnie, jeśli chodzi o sportową stronę tej walki, no to Polak powinien górować. Tylko że warunki i reguły tej walki co chwilę się zmieniają. Małe rękawice, duże rękawice, meksykańskie rękawice, w końcu wyszło, że są te meksykańskie. Klatka dwa na dwa, trzy na trzy, czy tam cztery na cztery, jakaś malutka taka rzymska klatka, czy normalny oktagon. Ciężko wyczuć, co tam się będzie działo, może jeszcze oni jakieś tam zawirowania zrobią przed samą walką, ale to, co się działo na tej konferencji, to była jakaś tragedia. Ja generalnie lubiłem to zawsze oglądać, bo lubiłem się pośmiać z patoli i do pewnego czasu było to dość, można to powiedzieć, śmieszne, dość fajne dla oka, fajnie się to oglądało, jak oni się tam wygłupiali, wiadomo, że to wszystko naciągane dość mocno, no ale człowiek czasami potrzebuje takiej niszowej rozrywki, żeby obejrzeć takie głupoty. Ale to, co było na tej konferencji, wiadomo, że nie było zbyt dużo innych ludzi. Jeśli chodzi o wypowiadanie się, oczywiście, nie wiem, to była trzecia część tej konferencji, odbyła się tylko i wyłącznie z Polakiem i z Ferrarim. Bardzo mi się nie podobało to, w jaki sposób no, został potraktowany Amadeusz. Pomijając to, czy to ściema, czy to nie ściema, generalnie patrząc na wyraz twarzy Ferrariego, no on został zmuszany do tego, no bo gdyby, gdyby powiedział nie, no to zrobiłby publicznie, no wiadomo, że to jest jego życie, to jest jego postrzeganie świata w tej chwili, on na tym zarabia. Poza tym to jest też taka trochę męska duma i ogólnie no wyszedłby źle w oczach tych wszystkich ludzi, którzy tam go śledzą na tych Instagramach i innych pierdołach, jakby się wycofał z tej walki. Kontuzja może nie jest duża, ale dość e, uciążliwa. No jeżeli ktoś walczył, no to wie, że uraz nogi nie pozwala dość konkretnie za kimś podążać, czy, czy robić jakichś silniejszych ruchów na przestrzeni walki. Jeśli ta walka ma być w boksie, to będzie tragiczna walka, no bo boks jest strasznie nudny, jak mamy do czynienia z freak fightem. Pamiętajcie walkę Araba z Kizem bodajże. To była tragedia, nie chciałem się tego oglądać w ogóle. Tu będzie tak samo, tylko że tu ma być, nie wiem, czy to ma być mniejsza ta klatka, czy ma być normalna. Ferrari włączy swoje weselniaki i na tym się skończy, no bo jakie on może mieć pojęcie o boksie. E, tak samo Polak, no jeżeli trenuje coś innego cały czas, a ma się bić w boksie, no to, no to sorry, ale to, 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 to będzie raczej komiczne. E, tu może być wynik w każdej ze stron, tak więc ta walka jest nie do typowania moim zdaniem pod takim bardziej względem analitycznym. Będą walczyli w formule, o której w ogóle nie mają pojęcia. Poza tym forma Amadeusza jest również pod znakiem zapytania. Gdyby walczyli tak, jak miało być, stawiałbym na Polaka, no bo jednak on się troszeczkę podporządkował treningom i to z tego, co się orientuję, dość mocno i stać by było go na wygranie z Ferrarim. W tym wypadku to, jak potraktowali Amadeusza, ja na jego miejscu wziąłbym ten hajs, jeszcze odwalił jakąś szopkę i poszedł do Prime'u i w momencie, gdy on by przyszedł do Prime'u, no to Prime by dużo zyskał, no bo wiadomo, jego, jego cała otoczka, Władcy Piekieł, jego wystąpienie na konferencjach, to wszystko by było na Prime. Ci lepsi zawodnicy również już poprzechodzili do Prime'u, fajne tam walki by mogli organizować, jakby tam ta federacja się nie, można tak powiedzieć, nastawiła aż tak bardzo na, na hajs jak Fame, to na przestrzeni kilku mm, gali myślę, że wiodłaby większy prym niż, niż Fame. Fame by troszeczkę odszedł i myślę, że to jest nieuniknione, bo to jak na przykład support traktuje widzów, to jak, jak to jest typowo robione wszystko pod, Pod hajs, ci włodarze to w ogóle jest porażka. No i powiem szczerze, że nie zdarzyło mi się jeszcze, żebym nie oglądał którejś z gali Fejmu, ale to będzie pierwsza gala, której nie obejrzę, nie wykupię pay-per-view i to ze względu na to, w jaki sposób zachowują się jako federacja. Obejrzę sobie jakieś tam skróty tych walk, czy cokolwiek innego, czy przeczytam po prostu, jakie były wyniki, ale po tym wszystkim nie chce mi się tego oglądać. Poza tym musiałbym to wykupić dla jednej walki właśnie Polaka z Ferrarim. Resztę walk naprawdę mnie nie interesuje, są tragiczne, karta jest beznadziejna i myślę, że jest dużo lepszych rzeczy do robienia w sobotę wieczorem niż oglądanie akurat trzynastej gali Fejmu. To takie moje osobiste zdanie. No i dalej mamy walkę Szeligi z Arabem. Tutaj temu Arabowi się troszeczkę poprzesuwało w głowie chyba, bo nie wiem, czy on na tej, na tej konferencji był trochę pod wpływem czegoś, ale, ale no gadał głupoty to raz, a po drugie Szeliga dość mocno u mnie zyskał ostatnio w oczach. Jeśli chodzi o jego postawę na ringu również, myślę, że tutaj Arab będzie do trafienia i można sobie zaryzykować na Piotrka w tej walce. Kolejna walka to również nie po faworycie, Hejter z Takefanem. Ten Takefun to mi się wydaje, że to jest taka otoczka jak, jak była z tym Teboretem, co z Kapelą walczył, nie pamiętam jak on tam się nazywa, Kossakowski czy, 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 czy coś takiego. To myślę, że dość podobnie może być, że Takefun dość szybko odpłynie. No Hejter ma za sobą trochę walk i myślę, że do któregoś razu w końcu, w końcu Hejter trafi kogoś. Myślę, że to może być Takefun. Takefun pierwszy raz wychodzi na do oktagonu, tak więc jest tutaj coś do udowodnienia dla hejtera. Może to zrobić i myślę, że technicznie powinien tutaj Takefuna rozłożyć. Dalej mamy Malczyńskiego z Pączkiem. Tutaj można powiedzieć, że po nazwisku można typować. Za dużo nie wiem o tym Pączku, nie wiem o jego przygotowaniach, nie wiem o jego formie, no ale na fightera raczej też nie wygląda. Tyle o tej walce. Mamy Japczana z Pasutem. Ten Pasut to dość śmieszny człowiek, no czy on robi z siebie takiego śmiesznego człowieka, ale myślę, że za dużych szans z Japczanem może nie mieć. I tutaj stanowczo na jedyneczkę w tej walce. Dalej mamy Rudego z Kubą Postem. No i wiadomo, że oboje już walczyli, oboje dość fajne niespodzianki porobili. Moim zdaniem większą niespodzianką, takim twardym łbem jest Kuba Post. To może być fajna walka. Może być fajna walka z tego względu, że oni będą się nawalać bez gardy. Oni będą się nawalać po prostu do końca, do tego aż któryś padnie, a myślę, wydaje, że ten Kuba Post ma jednak troszeczkę mocniejszy łeb, jak został obijany w tej jego walce poprzedniej, to aż byłem w szoku, że on jeszcze stał. Faworytem nie jest, ale w tej walce ja go widzę jako zwycięzcę, no i myślę, że to jest dość prawdopodobne. Czy to pewniak ta ostatnia walka? No u kobiet nie ma pewniaka, poza tym kobiety w sportach walki jakoś mi się to Nie wiem, jakoś mi się to nie, nie rysuje za bardzo na ringu, po prostu no wiadomo, że, że kobieta może być fajną fighterką, mamy naszą mistrzynię w M M A, ale no nie porównujmy zawodowych walk do walk freakowych, tym bardziej do walk freakowych kobiet, bo po prostu walki freakowe kobiet nie za dużo mają wspólnego z, z jakąkolwiek walką. Moim zdaniem Way of Blonde jest bardziej przygotowana, może nie technicznie, tylko właśnie pod walkę, już pod tak bardziej walkę sportową. No a Marta Linkiewicz, no wiadomo, że, że, że niby tam pogoniła kilka tych dziewczyn po kolei. Wiadomo również, że włodarze strasznie na nią cisną, żeby, żeby na punkty wygrywała, więc Karolina nie może do, dopuścić do tego, żeby to było na punkty. Way of Blonde powinna wygrać spokojnie z Martą. Ma do tego duże możliwości, przede wszystkim techniczne. No i generalnie tyle, co można powiedzieć więcej o walkach freakowych kobiet. Tak więc jak widzicie, dużo typowania nie po faworycie, dużo znaków zapytania, no ale mi się wydają, że te z większymi kursami są bardziej pewne niż te walki takie mm, dość mocno po faworytach. Jeśli chodzi o kupony, mamy trzy kuponiki. Na pierwszym mamy wygraną Way of Blonde i wygraną Hejtera i tutaj sześćset piętnaście do wyjęcia. Czemu nie? Czemu nie? Bo myślę, że tak jak mówiłem wcześniej, Hejter doświadczeniem w ringu powinien wygrać tą walkę, a Way of Blonde powinna być faworytką tego starcia. Drugi kupon, taki mocniej pewny, ponieważ jest Norman Parke na nim, no i jest Nitro, którego ja aż tak bardzo pewny nie jestem. Dodaliśmy do tego Piotrka Szeligę. On nie jest faworytem, ale te kursy nie aż tak dużo się różnią. Myślę, że dość ładna przebitka z tymi trzema zakładzikami. sześćset siedemdziesiąt trzy wychodzi właśnie na tym kuponie. No i kupon rundowy, trzeci nasz kuponik Amadeusza z Polakiem. Liczba rund poniżej dwóch i pół. Jeżeli to ma być mała klatka, no to ta runda to będzie jedna, a jeżeli ma być duża klatka, no to tych rund może być więcej. Polak, nie wiem, zapowiedział, że jak będzie uciekał, to jest frajerem, więc uciekał nie będzie. Jeżeli będzie stykowa, a jest to boks, jeżeli jest to boks, to Ferrari włączy weselniaki albo poleci Polak po weselniaku, albo Ferrari się tak odsłoni, że dostanie gonga i się sam przewróci. Tak więc ta walka powinna szybko się dość skończyć. Może przeciągną dwie rundy, ale myślę, że nie więcej. No i półtorej rundy na overze Rudego z Kubą Postem. Dlaczego? No bo oba mają twarde łby i tak jak mówię, oni bez gardy będą się tak wywalać do samego końca. Myślę, że na punkty ta walka będzie rozstrzygnięta. I tyle, tutaj sześćset trzy na tym kuponie. Z kuponików wszystko.
Jeśli chodzi o Ligę Typera, typujemy najbardziej według mnie nieprzewidywalną walkę Polaka z Ferrarim. Ona jest warta aż piętnaście punktów do rankingu Ligi Typera, który zostanie zaktualizowany po weekendzie. Póki co top trzy to Przemek Poker i Paweł Luszczak. Pamiętajcie o naszych grupach V I P-owskich z piłki nożnej. Mamy V I P Standard i V I P Premium. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam do kontaktu mailowego na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Jutro kwalifikacje do kolejnego wyścigu Formuły jeden. W niedzielę wyścig główny, a my otworzyliśmy grupę V I P-owską na Formułę jeden na cały sezon. Jeśli macie ochotę dołączyć, zapraszam do kontaktu mailowego. No i tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ona wymaga kilku aktualizacji z serii dziennych. Te wszystkie aktualizacje oczywiście po weekendzie. A w przyszłym tygodniu będzie filmik na reprezentację, będzie oczywiście film na top ligi europejskie, jak i nasze piłkarskie daily. A jeśli chodzi o Ligę Typera, po swoim typie zostawcie również kropeczkę i tylko w takim wypadku typy będą liczyły się do rankingu. Tak więc stawiamy kropkę na końcu naszego typowania. A ja dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.